Witam Państwa ponownie. Niewielu z nas doświadczyło traumatycznego rozdzielenia ze swoją matką, dosłownie wyrwania z jej ramion. Bohater naszej dzisiejszej historii to właśnie przeżył w wieku zaledwie trzech lat. Rok później został adoptowany, ale ogarnąć to wszystko i odnaleźć w tym sens zdołał dopiero po wielu latach, kiedy jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone. Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Bezdomni niewiele mogą powiedzieć o swojej przyszłości. Przepędzani z miejsca na miejsce, bywa, że aresztowani za włóczęgostwo, mają raczej mgliste pojęcie o tym, co będzie z nimi jutro. Ci, którzy przekraczają próg Pacific Garden Mission, a jest ich codziennie ponad ośmiuset mężczyzn, kobiet i dzieci, wiedzą przynajmniej, że mogą liczyć na bezpieczny nocleg, pożywny posiłek i czyste ubranie, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. Wszystko to za darmo, dzięki ludziom dobrej woli wspierającym nas finansowo. Dla wielu jednak czas spędzony w misji jest początkiem czegoś zupełnie nowego. Nowego życia opartego na nadziei i pewności jutra. Dzieje się tak za sprawą prawdy o Bożej miłości, przebaczeniu i zbawieniu, którą przekazują im misyjni duszpasterze i doradcy duchowi. Życie tych, którzy tę prawdę przyjmują, zmienia się raz na zawsze. I o takich właśnie przemianach opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer trzy tysiące sto jeden z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Jak tam w szkole, Fenton?
Okropnie.
Dlaczego?
Ostatni dzień z kolegami wszyscy zdali, a ja nie.
Próbowałam rozmawiać z twoją nauczycielką, ale w ogóle nie chciała mnie wysłuchać. Tak jak twój ojciec.
Co, co się dzieje, mamo?
Twój ojciec jedzie na wojnę, zaciągnął się do marynarki.
Gdzie jedzie?
Nie wiem. Próbowałam przekonać go, żeby tego nie robił, ale jak on wbije sobie coś do głowy.
Kiedy wróci?
Nie wiem, Fenton.
Ale ty mnie nie zostawisz. Nie zostawiaj mnie. Mamo, proszę!
W swoim krótkim życiu nasz bohater przeżył już wiele, a przed nim były kolejne bolesne doświadczenia. Prawdziwa historia Fentona McCahilla już teraz w Wyzwolonym.
Ciągle pamiętam ten dzień w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Mama odebrała mnie z sierocińca w Oakland i przywiozła ponad trzysta kilometrów do Ridley. Tata z nią nie przyjechał. Wydawał się emocjonalnie mało ze mną związany. Był hodowcą bydła z tytułem inżyniera, dumnym mężczyzną, który bardzo pragnął mieć syna. Niestety nie mogli mieć dzieci. Był bardzo powściągliwy, podobnie jak pozostali członkowie jego rodziny. Nigdy nie okazywał swoich uczuć.
Gdzie jest ten chłopak?
Na dworze bawi się.
Przypomnij mi, jak się nazywa.
Fenton.
Fenton? Co to za imię?
W agencji adopcyjnej powiedzieli, że jego matka była pielęgniarką, a Fenton to nazwisko jej ulubionego lekarza.
Jaka pielęgniarka oddałaby własnego syna?
Podobno nie miała wyboru. Ojciec chłopca ją zostawił, a ona nie mogła się nim opiekować.
Blondynek, co? Z daleka wygląda całkiem do rzeczy.
Po drodze kupiłam mu koktajl mleczny, ale on nie wiedział nawet, jak użyć słomki. Musiałam mu pokazać.
W wieku czterech lat?
Miał trudne życie, Percy. Potrzebuje naszej miłości i pomocy.
To twój pomysł, nie mój, więc ty mu pomagaj.
Tata nigdy nie dał mi klapsa, zostawiał to mamie. Mamie zresztą też nigdy nie okazywał żadnych cieplejszych uczuć i często się kłócili, kiedy spóźniał się do domu bez powiadomienia. Kochałem moich nowych rodziców i mój nowy dom na wsi, gdzie rosły róże i drzewa owocowe i miałem nawet własną sypialnię. Tata prowadził prace melioracyjne w dolinie San Joaquin. Tam też poznałem przyjaciół na całe życie.
Fenton pokazał dzisiaj, że stać go na odwagę.
A co się takiego stało?
Chłopaki Hansena pływały w łódce po kanale. Zapytałem, czy mogliby wziąć Fentona.
I co?
Powiedzieli, że tak. Wgramolił się do środka i pływał z nimi. Widziałem, że ma na to wielką ochotę, ale sam bał się zapytać.
Ma dopiero pięć lat, Percy. Cieszę się, że mu pomogłeś. A Hansenowie to mili sąsiedzi, ich chłopcy też są bardzo fajni. Może zaprzyjaźnią się z Fentonem?
Musiałby wykazać trochę inicjatywy.
Nie wszyscy są tacy jak ty, Percy.
Mój własny syn będzie taki jak ja. Ten chłopak jest zbyt potulny.
Moi rodzice nigdy nie chodzili do kościoła, ale Hansenowie zaczęli mnie zabierać do szkółki niedzielnej. W ich domu panowała serdeczna, ciepła atmosfera, zupełnie inaczej niż w moim. Między mamą i tatą istniało widoczne napięcie. Często myślałem, że to z mojego powodu. W szkole nie szło mi dobrze. Pierwszą klasę musiałem powtarzać, co brat mojego ojca podsumował słowami, że nigdy do niczego nie dojdę.
Często płakałem, kiedy byłem sam. Czułem się niekochany i bezwartościowy. Oblałem również czwartą klasę, mimo że mama pomagała mi w nauce. Bardzo przeżyłem wyjazd taty na wojnę. Płakałem też przy rozstaniach po każdej jego przepustce. Kochałem go i chciałem, żeby został w domu, ale on pozostawał na to nieczuły.
Wojna już prawie się kończy, mamo. Niedługo tata na dobre wróci do domu.
On do nas nie wróci, Fenton. Chce rozwodu.
Co? Co ty mówisz, mamo?
To prawda, Fenton. Spotyka się z inną kobietą i chce wziąć z nią ślub.
Zostawił mnie. Tak jak mój prawdziwy ojciec.
Pamiętasz go?
Właściwie to nie wiem. A w sierocińcu coś ci o nim mówili?
Niewiele, tylko tyle, że pracował na kolei. Pamiętasz kogoś innego z rodziny?
Wiem, że miałem starszą siostrę. I pamiętam, jak odbierali mnie mojej mamie.
Tata odwiedzał mnie czasami i pomagał nam finansowo, ale jego nieobecność jeszcze pogłębiła moje poczucie odrzucenia. Kiedy tata ponownie się ożenił, kupił farmę jakieś trzydzieści kilometrów od nas. Mama co prawda nigdy mnie nie zostawiła, ale jakby wycofała się z życia. Kiedy wracałem do domu ze szkoły, zastawałem ją siedzącą w ciemnym pokoju, przy zasłoniętych oknach i palącą papierosy. W szkole średniej moja przyjaźń z Hansonami jeszcze się umocniła. Pani Hanson często mówiła mi o swojej wierze. Nadal chodziłem też z nimi do kościoła. Zawsze bałem się śmierci, a teraz zdałem sobie sprawę, że kiedy kończy się życie, można znaleźć się w niebie albo być na wieki potępionym. Pewnego dnia, kiedy coś tam robiłem przed domem, podjechał samochód i wysiadł z niego misjonarz, którego poznałem w kościele. Rozmawialiśmy przez chwilę.
Czego chciał ten człowiek?
Jest misjonarzem, pracował w Etiopii i zaprosił mnie na wakacyjny obóz dla młodzieży.
Chcesz jechać?
Z początku nie chciałem, ale mnie namówił.
A co to za obóz?
Chrześcijański, organizowany przez Kościół w Mission Springs w Kalifornii.
Chcesz zostać misjonarzem?
<laughs> No coś ty. Chcę zostać pilotem, ale lubię chodzić do kościoła, więc mógłbym też pojechać na obóz.
Mnie Kościół już dawno przestał interesować.
Powinnaś wybrać się kiedyś z nami, mamo.
Nie. Dzięki, synu.
Po jednym z wieczornych spotkań na obozie Duch Święty wyraźnie mi pokazał, że potrzebuję zbawienia. Wstałem i poszedłem w stronę ołtarza, a z każdym krokiem myślałem, czy ja naprawdę to robię. Poprosiłem Boga, żeby mnie zbawił. Błagałem Go, żeby mi dał nowe życie w Chrystusie. Modląc się, nie byłem pewny, czego mam się spodziewać, ale kiedy skończyłem, moje serce było lekkie i pełne radości. Następnego ranka poszedłem do księgarni i kupiłem Nowy Testament i książkę o doktrynie chrześcijańskiej. Intensywnie czytałem jedno i drugie. W rezultacie dostałem nagrodę jako najbardziej gorliwy z nowo nawróconych. Ale nowo nawróceni potrzebują wsparcia. Ja po powrocie do domu miałem problem z pewnością zbawienia, mimo że dołączyłem do grupy młodzieżowej prowadzonej przez bardzo dobrego chrześcijanina. W końcu postanowiłem porozmawiać z pastorem.
Ta książka o nauce chrześcijańskiej jest bardzo dobra, Fenton. Czytaj ją.
Robię to, pastorze. I bardzo mi się podoba. Czytam też Nowy Testament.
Hmm, a modlisz się?
Tak. I uczę się wersetów na pamięć. W niedzielę rano chodzę też na spotkania grupy młodzieżowej.
Aha, więc w czym problem?
W liście do Filipian w drugim rozdziale jest napisane, że powinniśmy sprawować nasze zbawienie z bojaźnią i drżeniem. Co muszę zrobić, żeby być pewnym, że nie utracę zbawienia?
Fenton, zbawienie można porównać do narodzin dziecka. Kiedy dziecko przychodzi na świat, nie może już być nienarodzone. Jezus powiedział, kto słucha słowa mojego i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie stanie na sąd, lecz przeszedł ze śmierci do życia.
Więc dlaczego jest napisane z bojaźnią i drżeniem? Zbawienie swoje sprawujcie.
A zauważ, że powiedziano sprawujcie, a nie pracujcie na zbawienie. Jezus Chrystus już wszystko uczynił na krzyżu i powiedział, wykonało się. Do ciebie należy teraz praktykowanie, stosowanie w życiu zbawienia, które masz w Chrystusie, w pełnym oddaniu i posłuszeństwie Bożemu Słowu. Dobre uczynki cię nie zbawią, ani też nie pomogą w zachowaniu zbawienia. Zbawia wiara w spełnione dzieło Jezusa, Jego krew, którą przelał na krzyżu za nasze grzechy. Uczyłeś się na pamięć wersetów z drugiego listu do Efezjan, ósmego i dziewiątego?
Tak, Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił.
Zauważ, że powiedziano, zbawienie jest przez wiarę, która jest darem od Boga, nie z uczynków.
Rozumiem.
A następny werset mówi, Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Dobre uczynki przychodzą po naszym nawróceniu, kiedy Duch Święty pobudza nas do nich.
Od tego momentu odżyłem. Zyskiwałem coraz większy spokój w miarę jak coraz lepiej rozumiałem, że Bóg mnie kocha i nigdy mnie nie odrzuci. Dotąd zawsze czułem się kompletnie bezwartościowy, a jednak Jezus zapłacił tak wiele, żeby mnie zbawić. Cena mojego zbawienia pobudzała mnie do tego, żeby służyć Bogu z pasją i gorliwością. Służba sprawiała mi radość. Angażowałem się w nią tak, że w ostatniej klasie zostałem prezydentem naszego szkolnego klubu biblijnego. Słowo Boże i Boża miłość do mnie dodały mi pewności. Tata zaproponował mi pomoc finansową w czasie studiów. Po modlitwie postanowiłem ją przyjąć. Po pierwszym roku zostałem powołany do wojska. Odsłużyłem dwadzieścia jeden miesięcy, po czym wróciłem na drugi rok. Ponownie zacząłem też chodzić na wieczorne studium biblijne i tam poznałem Carol.
Byłeś w Korei, Fenton?
Nie, większość czasu spędziłem w Stanach, a ostatnie dziewięć miesięcy w Niemczech.
Dobrze, że ta wojna wreszcie się skończyła.
Tak też myślę.
A, słyszałam, że w liceum bardzo aktywnie udzielałeś się w służbie.
Tak, prowadziłem klub biblijny i udawało mi się zapraszać bardzo ciekawych ludzi na spotkania.
No i wygłosiłeś mowę na zakończenie szkoły.
Owszem, stawiam sobie taki sam cel jak apostoł Paweł. Dla mnie życiem jest Chrystus, a śmierć zyskiem. Chciałbym zapomnieć o osobistych ambicjach i żyć dla Boga. Kiedy byłem w wojsku, modliłem się, żeby Pan dał mi za żonę bogobojną kobietę, prawdziwą chrześcijankę. A Bóg uświadamiał mi, że muszę pracować nad sobą, by stać się bogobojnym mężczyzną. Teraz poznałem wspaniałą młodą kobietę. Carol była bogobojna i bardzo mnie pociągała, mimo że była o sześć lat młodsza ode mnie. W końcu odważyłem się zaprosić ją na randkę, z nadzieją, że jej rodzice nie będą mieli nic przeciwko temu. Nie mieli i zaczęliśmy chodzić ze sobą.
Jak było w sierocińcu, Fenton?
Zimno i surowo. Ale dobrze nas karmili.
To musiało być straszne, zostać oderwanym od mamy w tak młodym wieku.
Było. Ciągle mam to przed oczami. Moi rodzice adopcyjni to był dar. Dar od Boga. Zwłaszcza mama, jej miłość pomogła mi jakoś uporać się z bólem po tamtej stracie.
Więc pewnie tym bardziej cenisz sobie to, że nikt nie może cię wyrwać z rąk Boga.
Prawda.
Byłbyś dobrym pastorem albo misjonarzem.
Tylko że ja chcę zostać pilotem, Karol. <laughs> Mam już licencję. Prawdę mówiąc, zgłosiłem się już do pracy w centrum testowym lotów linii Edwards. Krótko po zakończeniu roku szkolnego wzięliśmy ślub i po kilku tygodniach pojechaliśmy do szkoły biblijnej w Oregonie. Przez kolejne trzy lata studiowaliśmy wspaniałe prawdy Słowa Bożego. By zostać samodzielnym pilotem misjonarzem, wylatywałem kolejne godziny. W tym celu kupiłem nawet mały samolot. Po ukończeniu koledżu wróciliśmy do domu w Kingsburg, gdzie Bóg zmienił nasze plany. Ja zaangażowałem się w służbę misyjną razem ze Stanem, jednym z chłopaków Hansenów, który podobnie jak ja ukończył szkołę biblijną w Oregonie.
Obaj potrzebujemy upewnić się co do tego, że to jest wola Boga.
Mieliśmy potwierdzenie, ale nie zawsze wydaje się ono takie wyraźne.
Boża wola jest czasem sprzeczna z naszą.
Przez ostatnie trzy lata razem z Karol szliśmy w jednym kierunku. Przez całą szkołę biblijną nastawialiśmy się na to, że będę prowadził służbę misyjną jako pilot. A teraz
Jeśli szef misyjnego towarzystwa lotniczego uważa, że twoim prawdziwym powołaniem jest prowadzenie kursów biblijnych, to lepiej go posłuchaj.
myślałem, że mógłbym robić jedno i drugie.
Fenton, jesteś dobrym nauczycielem i świetnie przekazujesz prawdy Pisma Świętego.
Wszyscy wiedzieli, że zamierzamy zostać misjonarzami, a teraz miałbym pracować fizycznie na miejskiej posadzie.
Musimy działać zgodnie z wolą Boga i na tym powinieneś się skoncentrować.
Na ostatnim roku szkoły biblijnej urodziła nam się córeczka. Po dyplomie licencjackim z nauczania podstawowego zacząłem uczyć w wiejskiej szkole, ale bardziej skupiałem się na prowadzeniu klubów biblijnych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim, kiedy urodził się nasz syn, Bóg zaprowadził nas do bazy marynarki wojennej w Lemoore, gdzie prowadziliśmy służbę ewangelizacyjną wśród żołnierzy.
Carol głównie zajmowała się dziećmi, a ja uczyłem w szkole podstawowej, a także w miejscowym kościele. Później Bóg wykorzystał moje kwalifikacje lotnicze. Zacząłem prowadzić w szkole zajęcia poświęcone lotnictwu i astronautyce.
Halo?
Cześć, stary. Dzwonię, żeby zaprosić cię na przelot naszym szkolnym balonem na ciepłe powietrze.
Balon na ciepłe powietrze?
Tak, kupiliśmy coś takiego.
I ty umiesz tym latać?
Tak, zrobiłem licencję, a nawet kurs instruktorski, także mogę prowadzić naukę latania.
No i jak cię znam, na pewno znajdziesz jakiś sposób, żeby i to wykorzystać dla Boga.
Oczywiście.
Muszę to wszystko zobaczyć. Przyjadę.
To były bardzo pracowite lata. Uczyłem w szkole, służyłem Bogu jako asystent kapelana w Akademii Marynarki Wojennej. Razem z przyjacielem stworzyliśmy grupę ewangelizacyjną i używaliśmy balonu, zwanego pochwycenie, by docierać do ludzi podczas różnego rodzaju imprez plenerowych. Przez wiele lat razem z Carol inwestowaliśmy nasze życie w życie innych, starając się nie zaniedbać żadnej okazji, by dzielić się z nimi Ewangelią. Nasze dzieci zawsze były z nami i widziały, jak działa Bóg, ale kiedy weszły w okres dojrzewania, zauważyliśmy w nich pewne zmiany.
Fenton, to prawda. Nasza córka nie prowadzi się tak, jak należy.
Jesteś pewna?
Tak.
Dlatego tak się zmieniła.
Owszem. I to pomimo, że pozwoliliśmy jej przenieść się do szkoły chrześcijańskiej.
Grzech to sprawa osobistego wyboru, Carol. Powinna o tym wiedzieć. To jej ostatni rok w szkole i dobrze, że zgodziliśmy się, żeby się przeniosła. W końcu bardzo tego chciała. Skąd wiesz, że to prawda?
Znalazłam w jej pokoju ten list. Co teraz zrobimy?
Będziemy się za nią modlili. Niewiele więcej możemy zrobić. I oczywiście porozmawiamy z nią o tym. Wszystkie nasze prośby na nic się zdały. Wyprowadziła się z domu i zamieszkała ze swoim chłopakiem. To był dla nas trudny czas, ale Bóg potwierdził, że powinniśmy okazywać jej zdyscyplinowaną miłość, modląc się, żeby poznała Jezusa. W trakcie tego doświadczenia prowadziłem w naszym kościele nauczanie na temat kwalifikacji starszych kościoła.
Jeśli twoje serce jest szczere, to służenie Panu jest łatwe, przychodzi naturalnie. I gdziekolwiek cię On poprowadzi, da ci moc, byś mógł wypełnić Jego wolę. Bo jak mówi Pismo, kto wierzy w Niego, nie będzie zawstydzony. Skoro zaś służycie Bogu i Jego ludowi, Biblia mówi, że powinniście być nienaganni, nie powinniście być samowolni, skorzy do gniewu, porywczy, chciwi brudnego zysku. Nie powinniście oddawać się pijaństwu. Powinniście natomiast być gościnni, rozmiłowani w tym, co dobre, roztropni, sprawiedliwi, pobożni, wstrzemięźliwi. Powinniście być tymi, którzy by własnym domem dobrze zarządzali, dzieci trzymali w posłuszeństwie i wszelkiej uczciwości. Bo jeżeli ktoś nie potrafi własnym domem zarządzać, jakże będzie mógł mieć na pieczy Kościół Boży? To bardzo wysokie standardy w tym upadłym świecie. Ale w ósmym rozdziale listu do Rzymian znajdujemy słowa dodające otuchy. On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego. Bóg da nam siłę, byśmy umieli wypełnić Jego powołanie w naszym życiu. Strasznie się męczyłem, nauczając Bożych zasad w tym trudnym dla nas okresie. Nasza córka jawnie żyła w grzechu, a my byliśmy tym załamani. Jednak nasza wiara w Boga się nie zachwiała. Wiedzieliśmy, że On kocha ją mocniej niż my. W końcu jednak zrezygnowałem z nauczania starszych w kościele.
Zrezygnowałeś? Dlaczego?
Z powodu problemów mojej córki.
Ale to jej problemy, nie twoje.
Ale to my ją wychowaliśmy. I wygląda na to, że nie zrobiliśmy tego tak, jak trzeba.
Dzieci się buntują, to normalne i wszyscy o tym wiedzą.
List do Tytusa, rozdział pierwszy, wiersz szósty, dokładnie opisuje, jaki powinien być biskup. Powinien być nienaganny, mąż jednej żony, który ma dzieci wierzące, które nie stoją pod zarzutem rozpusty lub krnąbrności. A moja córka jest krnąbrna i żyje w grzechu.
Każdy człowiek jest odpowiedzialny przed Bogiem za swoje własne decyzje. Pamiętasz piątą księgę Mojżeszową? Nie poniosą śmierci ojcowie za synów, ani synowie nie poniosą śmierci za ojców. Każdy za swój grzech poniesie śmierć.
To prawda, ale nie mogę uczyć innych w kościele tego, czego sam nie pokazuję w życiu.
Nie wiem, czy będę mogła jeszcze kiedykolwiek uczyć młode kobiety, jak wychowywać swoje dzieci. Taka porażka.
Zrobiliśmy, co było w naszej mocy. Może, może to moja wina, że byłem cały czas taki zajęty i miałem dla niej za mało czasu.
Strasznie mi ciężko, Fenton.
Mnie też. Ufam Bogu, że otworzy przed nami właściwe drzwi.
Fenton, wiesz, co jest napisane w dwudziestym drugim rozdziale Księgi Przysłów? Wychowuj dziecko odpowiednio do drogi, którą ma iść, a nie zejdzie z niej nawet w starości. Może ona pewnego dnia przyjdzie do Boga.
Po trzydziestu latach pracy jako nauczyciel przeszedłem na emeryturę. Dzięki Bożej łasce nagrodzono mnie jako wybitnego nauczyciela. Przyjęto dożywotnio do Krajowego Stowarzyszenia Rodziców i Nauczycieli. Zostałem też uhonorowany jako kapelan marynarki wojennej, a przez Stowarzyszenie Red Byron uznany za wybitnego popularyzatora lotnictwa i astronautyki. Przez następne sześć lat pracowałem jeszcze jako nauczyciel na zastępstwach, a później jako kapelan w więzieniu Kings County. W dwa tysiące piątym roku sprzedaliśmy nasz dom w Kalifornii i przeprowadziliśmy się do Tennessee, gdzie otworzyliśmy ośrodek chrześcijański prowadzący roczny kurs studium biblijnego dla kapelanów i wolontariuszy.
Wytwarzać żywność na potrzeby misji?
Tak, moglibyśmy uprawiać zboże i hodować inwentarz.
Musielibyśmy zbudować ogrodzenie.
I stodołę. Może udałoby się zachęcić wierzących farmerów, żeby przekazywali część zbiorów na wsparcie działalności misyjnej.
Pomysłów to ci nie brakuje, Fenton.
Te, które się sprawdzają, pochodzą od Boga, Karol.
Który nie chce, by ktokolwiek zginął, ale aby wszyscy przyszli do upamiętania.
Wiesz, sporo w życiu przeszedłem, ale nie chciałbym niczego w nim zmienić. Chociaż wiem lepiej niż kiedyś, że decydując się na coś, trzeba się liczyć z kosztami.
Hmm. Myślisz, że Jezus liczył się z kosztami, kiedy przyszedł, żeby umrzeć za nas na krzyżu?
Na pewno. List do Hebrajczyków w rozdziale dwunastym mówi: patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należnej mu radości, nie bacząc na jego hańbę i usiadł po prawicy tronu Bożego. Nie było innego sposobu, by nas zbawić.
Każdego dnia modlimy się o zbawienie naszych dzieci i uzdrowienie naszych z nimi relacji, ale nigdy nie odwrócimy się od Bożych zasad. Podobnie jak inni doświadczyliśmy rozczarowań i bólu, ale za apostołem Pawłem możemy powiedzieć, utrapienia teraźniejszego czasu nic nie znaczą w porównaniu z chwałą, która ma się nam objawić.
W programie numer trzy tysiące sto jeden z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Fentona McCahilla. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę w w w kropka szukając boga kropka p l. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych. Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.